Nie wiem, czy wy to wiecie, ale zostały nam już tylko dwa odcinki Sanatorium Miłości trzy. Ja nie wiem, kiedy to zleciało, ale serio, za tydzień ostatni normalny odcinek, a później już finał i poznamy króla i królową turnusu. My już mamy swoje typy, a jakie są wasze? W każdym razie wracając do odcinka ósmego, bo taki mieliśmy przyjemność oglądać wczoraj o wcześniejszej godzinie emisji. To działo się jak zwykle sporo. I to jeszcze przed śniadaniem, bo jak się okazuje, Edek z Wieśkiem rozprawiali o swoich sylwetkach i okazało się, że Wiesiek schudł w sanatorium, a Edek przytył. Jednocześnie Wiesiek wyznał, że tylko on i Zbyszek na tym turnusie dbają o siebie i biegają, a reszta w ogóle o siebie nie dba. W tym samym czasie Halinka i Jadzia robiły sobie sesję w perukach i tym samym możemy śmiało stwierdzić, że peruka, w której była na randce z Wieśkiem, to jej własna peruka, ewentualnie jej współlokatorki. Także raczej tutaj Sanatorium Miłości palców tym nie maczało. Na codziennej rozmowie pośniadaniowej był tym razem temat dzieci i ich wychowania, co wzbudziło w kuracjuszach skrajne emocje. Edek opowiedział o tym, jak surowo wychowywał dzieci, rzucając je na głęboką wodę bez możliwości powrotu czy pomocy z jego strony, tylko po to, żeby zapewnić im jak najlepszy start w przyszłość. Zbyszek opowiadał o tym, że był surowym ojcem, który nie grał z dziećmi w piłkę, bo taki był jego ojciec, ale jest zadowolony z tego, na kogo wyrosły jego dzieci i nie oczekuje od nich podziękowań. Halinka zaś opowiadała o tym, że musiała swoim dzieciom zastąpić ojca i matkę, ale że dzieci teraz bardzo ją wspierają i życzą jej znalezienia miłości. Manowskiej aż łza się wokół zakręciła na myśl o nowym programie, który dał jej Kurski, słuchając tych wynurzeń kuracjusza. Kuracjuszem odcinka został ponownie Zdzisiek motocyklista, który ponownie zaprosił na randkę Jadwigę tancerkę, a ta przyjęła zaproszenie, oszczędzając mu losu Władka. Na randkę poszli na zjeżdżalnię, na której kuracjusze jeżdżą co sezon. Ta atrakcja okazała się być bardzo zbliżająca do siebie, ponieważ ułożenie ciała w wagoniku wymagało bliskości. Oboje nie narzekali. Później czekał ich piknik na kocu, gdzie pili kapuczynę z filiżanek. Ja nie wiem, jak oni ją tam donieśli, ale to pozostanie chyba sekretem. Zdzisiek zapytał Jadzie, czy nie bała się przejażdżki, zaś ta odpowiedziała mu, że jak jest przyjemność, to nie boli. Takiej odpowiedzi nie powstydziłby się żaden rosoman gawędziarz. Pomyślcie, jakby tak powiedziała Józkowi z Rolnik szuka żony siedem, od razu by chłopak załapał, musiałaby w zbroi chodzić. W każdym razie oboje randkę uznali za udaną.
Jednak to nie jedyna randka Zdziśka w tym odcinku, bo czekała go zaległa randka w ciemno z Krystyną, która wybrała właśnie jego scenariusz randki. Para siedziała w restauracji popijając szampana i patrząc na truskawki, prawiąc sobie komplementy i nieśmiało się do siebie uśmiechając. Krysia zaprosiła Zdziśka do tańca i wszystko wyglądało, jakby coś z tego mogło być, bo wiecie, on blondyn, ona blondynka, oboje spokojni, nigdzie się nie spieszą. Także pojawił się w głowie Zdziśka dylemat, bo i Krystyna i Jadwiga. Jednak ta pierwsza, podsumowując randkę, powiedziała, że owszem było czarująco i romantycznie, ale nie widzi siebie u boku Zdziśka. On w swoim pokoju też na szczęście wyznał, że bliżej mu do Jadwigi, co wykluczyło ewentualną walkę obu pań o motocyklistę. Kuracjusze mieli dużo aktywności w tym odcinku. Najpierw pojechali karmić alpaki. Robili to oczywiście w parach, bo u nich to zawsze w parach wszystko. Edek był w parze z Jadzią, do której jak wiemy się zaleca, bo od kiedy widział ją w stringach nie może przestać o niej myśleć. Wszyscy pamiętamy to wyznanie. Okazuje się, że słowne podrywy to nie wszystko, na co stać emerytowanego milicjanta. Kiedy Edek wyznał, że chciałby tak randkować z tancerką codziennie, a Jadzia zdecydowanie nie przystała na tą propozycję, bo nie podoba jej się jego zachowanie. I tutaj podała przykład, którego niestety nie mieliśmy przyjemności oglądać, kiedy tańczyła z nim w pokoju. Wprawdzie nie powiedziała, co się stało, ale tego możemy domyślić się z tłumaczeń Edka, który zarzucił jej, że kusi, a później ma pretensje. Mówiłem, że jak piersi wyrzucisz, to nie będę gwarantował, tak oto zakończył tłumaczenia Edek, czyli chyba nie utrzymał rąk przy sobie. Po tym wszystkim stwierdził, że Jadzia to za wysokie progi, a ona uważa się za jeszcze lepszą niż w rzeczywistości, także rezygnuje z zalotów. Tym samym dostał trzeciego kosza na sześć pań. Z tej okazji Manowska zaprosiła go na rozmowę w cztery oczy, na początku której Edek zapewnił, że może wycisnąć go jak cytrynę. Później był jeszcze ciekawiej, bo wyznał, że kręcą go kobiety na kierowniczych stanowiskach. Poza tym w sanatorium miłości zupełnie przeciwnie do jego współlokatora Wieśka podobają mu się wszystkie panie, każda jedna, ale dostał już trzy kosze i nie spodziewa się, żeby któraś z pozostałej trójki jednak się na niego zdecydowała. Dodał, że nie wiedzą, czego chcą od życia, bo jak miodu to do ula. Co ciekawe, poskarżył się Manowskiej, że nie wie, czemu te trzy niewiasty dały mu kosza.
Chociaż Krystyna wyraźnie na randce mówiła mu, że jeśli mówi takie rzeczy jak on na początku znajomości, to niech nie liczy, że coś z tego będzie. Zaś Jadwiga wyraźnie powiedziała mu, że nie podoba jej się jego zachowanie, wskazując na to w pokoju, kiedy przywitała go z wywalonym biustem, co u Edka oznacza utratę gwarancji dobrego zachowania. Manowska jednak jako dobra prowadząca postanowiła się dla Edka dowiedzieć, o co biega. Jednak rozmowa dotyczyła także byłego małżeństwa Edwarda. I tutaj w końcu wyznał, że żona zostawiła go dla jego kolegi. Przypomnę tylko, że do tej pory mówił, że odeszła i on nie wie dlaczego, a w komentarzach ludziom pisał, że go zdradziła, a on zdrady nie wybacza, także trzeba to sobie jeszcze przesiać przez jakieś sitko. W każdym razie na kuracjuszy czekało też wspólne gotowanie jako okazja do plotek. Andrzej zwyzywał Wieśka, że nie potrafi jeździć na rowerze, za to Team Edek i Zbyszek zmiksowali wszystko szybciutko. Panowie rozprawiali też, kto z kim wraca do domu, próbując wcisnąć Wieśkowi Halinkę, ale ten stanowczo oponował. W końcu Andrzej zgłosił się na ochotnika, mówiąc, że chętnie podrzuci Halinkę po programie do domu, bo mają po drodze. Zaś Zdzisław, najbardziej niepozorny z kuracjuszy, który nie odzywał się pół sezonu, żeby kiedy wszyscy potracili już szansę u pań zgarnąć najlepsze kąski, wyznał, że ma dwie ręce i wraca z Krysią i Jadzią, co wyraźnie skrzywiło twarz Edka, bo to przecież jego dwie pierwsze typy. Panie bardziej dyskutowały o tym, jacy są panowie, i tutaj najbardziej oberwało się Wieśkowi, kiedy Halinka wyznała, że porównywał ją do mamy. Panie stwierdziły, że Wiesiek nie odciął pępowiny, ale na kuracjuszy czekała jeszcze jedna atrakcja, którą było malowanie Fiatów sto dwadzieścia sześć P, czyli dwóch maluchów w grupach kobiet i mężczyzn. Przy okazji Manowska postanowiła wykorzystać tą chwilę, żeby dowiedzieć się o powody odrzucenia Edka przez trzy panie. Jednak panie jak jeden mąż powiedziały, że Edek jest zbyt apodyktyczny, chce rządzić, nie daje kobiecie prawa głosu, a jego odzywki są poniżej krytyki. Manowska zastanawiała się, jak mu to powiedzieć, żeby go nie zdenerwować. Na koniec Edek wyznał, że lubi być lubiany, czym pewnie zaskoczył wszystkich, bo przecież nic nie robi w tym kierunku. W zwiastunie kolejnego odcinka pokazano, że relacja Zdziśka i Jadwigi być może nas zaskoczy i może nawet coś z tego będzie. Także dajcie znać w komentarzach, co sądzicie, czy tych dwoje pasuje do siebie, a może widzielibyście Zdziśka u boku innej pani, i przede wszystkim kogo typujecie na króla i królową Sanatorium Miłości trzy. Na pewno w tym tygodniu zrobimy głosowanie w tej sprawie na naszej facebookowej grupie i Instagramie.
Także zapraszam do udziału, a tymczasem miłego tygodnia, bo to ma być naprawdę gorący tydzień.